Ubiegłotygodniowa decyzja sądu w sprawie cofnięcia likwidacji gimnazjum numer trzy na nowo wywołała w Szczecinie dyskusję na temat polityki oświatowej magistratu. Suchej nitki nie zostawia na niej radna Małgorzata Jacyna-Witt i Platforma Obywatelska. Według polityków w miejskiej oświacie panuje chaos.
Rok temu podejmowaliśmy trudne uchwały restrukturyzacyjne. Jak Państwo pamiętacie, były one wprowadzane w bardzo nerwowej atmosferze. Tydzień chyba przed feriami podjęto chyba takie nieprzemyślane, bardzo chaotyczne uchwały.
Ubiegłoroczny pomysł prezydenta Soski na nową oświatę w Szczecinie był bardzo skomplikowany i trudny do akceptacji dla większości reformowanych szkół. O wszystkich pomysłach wiceprezydenta przypomniano na konferencji.
Połączenie sześćdziesięciu przedszkoli w cztery. To były takie koncepcje jak połączenie technikum łączności z technikum kolejowym. To były takie koncepcje jak zamknięcie gimnazjum numer osiem, żeby już może do szczegółu przejść.
Najwięcej emocji jednak wzbudziła sprawa najpierw połączenia gimnazjum numer trzy z gimnazjum numer osiem, a potem decyzja o wygaszeniu trójki. Decyzja przygotowana i podjęta w błyskawicznym tempie, bez czasu na poinformowanie rodziców. Według radnych P O wyrok sądu nie mógł być inny. Gimnazjum numer trzy nie może zostać zlikwidowane.
W dniu sesji, dosłownie na bardzo krótki czas przed sesją, zmieniono projekt uchwały i znalazł się zapis o tym, że ta szkoła ma być stopniowo likwidowana. To była bardzo nieprzemyślana, taka z marszu podjęta decyzja. Decyzja, którą prezydent Soska uzasadniał tym, że cała ta restrukturyzacja jest takim efektem domina.
Gimnazjum numer trzy było dobrą edukacyjnie placówką z dodatnim naborem. Decyzja o likwidacji szkoły nie miała logicznego uzasadnienia.
W roku, kiedy podjęto decyzję o jego stopniowej likwidacji, to była szkoła, która miała największe sukcesy. Pani dyrektor Zdunek dziesięć lat kierowała tą szkołą, tam był doskonały zespół, mieli wyniki.
Radni Platformy Obywatelskiej podczas konferencji prasowej nie szczędzili prezydentowi i jego zastępcy oraz radnym koalicyjnym słów krytyki za zbyt szybko podjęte, nieracjonalne decyzje, które spowodowały poważne komplikacje w szczecińskiej oświacie.
To pokazuje, jaki jest stosunek obecnego wiceprezydenta do zadań, bardzo odpowiedzialnych zadań. Bardzo nas to martwi, że tej odpowiedzialności tutaj nie przejawia. To się oczywiście przekłada na słabą jakość funkcjonowania, na duże utrudnienia dla wszystkich nauczycieli.
Radni Platformy Obywatelskiej kolejny raz zaapelowali o odwołanie wiceprezydenta Krzysztofa Soski, a także o nieodwoływanie się od decyzji sądu i pozwolenie, by gimnazjum numer trzy mogło dalej funkcjonować, choć jak mówią radni P O, odbudowanie tej szkoły zajmie kilka lat. Radni wysunęli też propozycję powołania nowego organu działającego dla dobra szczecińskiej oświaty.
Ja proponuję panu prezydentowi, skoro nie umie sobie dobrać odpowiednich pracowników, a zawsze uważałam, że to była naj, najsłabsza strona pana prezydenta, że nie umie sobie zgromadzić wokół siebie fajnych, kompetentnych, odpowiedzialnych i oddanych ludzi. W związku z tym niech mm, zgodnie z y, ustawą o systemie oświaty w rozdziale czwartym jest artykuł czterdziesty ósmy i czterdziesty dziewiąty, który mówi, że prezydent miasta może powołać Radę Oświaty.
Od decyzji sądu w sprawie gimnazjum numer trzy minął już prawie tydzień. Magistrat do tej pory nie zabrał w sprawie głosu.